Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Szambo wybiło. <laughs> To nie jest film o polityce. W ogóle. Eee, naprawdę. Szambo. Takie, wiecie, zbiornik na nieczystości, stałe i płynne. Eee, przy moim e, domu wybiło szambo. E, powiem wam szczerze, że w ogóle nie wiedziałem, że mam szambo. Byłem przekonany, że nie. Eee, ci, którzy mieszkają w blokach, w mieszkaniach, jakby nie znają tematu, ale jeżeli ktoś mieszka w domu jednorodzinnym, no to wie, że jeżeli nie jest miejscowość skanalizowana, no to musisz mieć szambo. Eee, można mieć też, też szambo w, w ramach y, przydomowej oczyszczalni ścieków. To jest jakby tro, troszkę inny wariant. Natomiast no, masz szambo, przyjeżdża beczkowóz raz na jakiś czas i to ci wybiera, nie? I ja muszę powiedzieć, że jak mieszkałem w domu rodziców, no to my rzeczywiście mieliśmy szambo. I później pamiętam, jak chodziłem do szkoły, w, była wielka akcja, akurat naszą ulicę kanalizowali, czyli przez, nie wiem, rok, półtora roku było rozkopane, wielkie takie kręgi wstawiano tam e, kanalizacyjne, no i podłączono nas do kanalizacji. E, tutaj, gdzie się przeprowadziłem w Obornikach Śląskich, kupując ten dom, e, to jest bardziej w centrum, więc tutaj kanalizacja była wcześniej, jak sądzę. No i kupując ten dom byłem przekonany, no dom jest skanalizowany, podłączony do kanalizacji, nie ma tematu. E, no i z dwa, trzy razy mi się zdarzyło, że zobaczyłem w kotłowni, że jest mokro. No i tak sobie myślę, kurczę, czy to z pieca? E, coś tam, jakieś skropliny. Pytam tego serwisanta, czy może się tam skrapać jakaś woda? No teoretycznie, jak zły gaz jest taki w zimie, ten, no ale nie, no bo to w lecie mi się robiło. No to raczej nie, no ale teoretycznie może. E, no dobra, e, pytam e, gościa od zmiękczacza wody, czy może tam wypływać jakaś woda i ten... No może, bo tam jest za słaby odpływ trochę, no może. No okazuje się, że nie. No ale któregoś dnia Córka mówi, że yy, tato, bo ja tam yy, musiałem coś zajrzeć, a tam jest tyle wody, nie? O, no to wszedłem tam, patrzę, a wtedy jeszcze miałem węch. Mówię, no nie, no to jest kurka woda z kanalizacji. Znaczy nie, że jakoś śmierdziało yy, fekaliami, nie, nie, ale taki charakterystyczny, taki charakterystyczny, yy, taka woń takiej, no nie, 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 wody z, z rowu takiego mm, melioracyjnego trochę, gdzieś jak tam czasami gdzieś mieliście okazję gdzieś koło jakiejś oczyszczalni, no taka, nie że tak wali strasznie, no ale czujecie, że to nie jest czysta woda, nie? Mówię, oho, no to kurka, mamy Houston, we've got a problem. E, pomyślałem sobie, że zwłaszcza, że w tejże kotłowni poprzedni właściciel zostawił takie spirale do przetykania tej rury, nie? Ja mówię, no to może się gdzieś tam jakaś rura przytkała, nie? No i dzwonię między innymi do ojca, mówię, słuchaj, czy jakiegoś hydraulika tutaj znasz, bo tu kurczę, wiesz, woda mi stoi, nie wiadomo co to będzie, jeszcze mi piec szlak trafi. A on mówi, no tutaj ten, a wiesz co, bo ja miałem taki problem, że my musieliśmy też szambo opróżniać. Ja mówię, ale jak szambo, przecież ty masz już podłączone do kanalizacji. No tak, ale wiesz, tam się jakiś kożuch podniósł, coś tam się zatkało, tego ja mówię, kurna. No i, no ale mówię, dobra, no, jak nie mogę znaleźć hydraulika, zadzwonię do gościa, który się zajmuje wywozem, może on mnie naprowadzi, nie? No i dzwonię do niego, jakiegoś tam wygooglałem sobie w okolicy, który tam jest ten, no i gość odebrał, to był chyba, no wieczorem w każdym razie, wieczorem gdzieś, nie wiem, dziewiętnasta, dwudziesta, ale gość odebrał, mówi, a na pewno się panu podniósł poziom, kożuch się zrobił, przytkał i się zrobiła cofka w szambie. Ja mówię, panie, ale ja chyba nie mam szamba. Nie, na pewno pan ma. A co to za dom? To jest jakiś poniemiecki czy jaki? Ja mówię, nie no, gdzieś tam pod koniec dwudziestego wieku budowany, no ale tutaj na pewno była kanalizacja, no ten. O, na pewno pan ma szambo, bo to tak się kiedyś robiło. E, I y, na pewno jest przepełnione, a jeszcze teraz leje deszcz, y, ja mam pełno takich zgłoszeń, tam się podniósł kożuch, on zablokował i ten. No dobra. Tak, <laughs> musiałem, czegoś się musiałem chwycić, nie? Ja mówię, ale panie, ale gdzie ja mam to szambo? On mówi, no panie, no a skąd ja mam wiedzieć? No pan powinien wiedzieć, gdzie jest szambo, nie? Ja mówię, kurde, no przecież ja nie mam szamba. No, pier- no nie mam żadnej, żadnej na posesji, nie mam żadnej tam yy, czy studzienki, czy jakiegoś tam przykrytego jakimiś płytami, no nie mam takiego czegoś. No ale yy, tak się złożyło, że yy, Ojciec zna tego pierwszego y, właściciela tego domu, czy y, pierwszego inwestora, nie od tego, od którego my kupowaliśmy, jesteśmy trzecim właścicielem. No i mówi, no tak, tak, było szambo, ono jest tam zategowane pod, pod, pod podjazdem. Jest położona kostka ten. No to ja dzwonię do tego gościa, panie, co tu robić? No ten, czy to się jakoś da, jakoś inaczej? On mówi, nie no, musi pan to odkopać. Ja mówię, ale pana urządził, nie? Ja mówię, kurka, rurka, nie? Dobra. No to e, odkopałem to. Odkop- zaczęliśmy zrywać kostkę. No i e, było ciężko. E, natomiast e, po iluś tam e, godzinach, naprawdę, dokopaliśmy się do tego szamba. Rzeczywiście jest szambo betonowe z takimi wielkimi włazami ten. Nie było łatwo to otworzyć, bo ja myślałem, że ja mówię, dzwonię do tego gościa, o, o, co, co tym beczkowozem jeździ. Ja mówię, a tutaj, no odkopaliśmy ten. A on mówi, a otworzyliście to? Ja mówię, no nie, nie, ja myślałem, że pan ma jakieś urządzenia do otwierania takich ten. On mówi, nie, nie, panie, to musi pan to otworzyć. No to na si- siłą, siłą, brutalną siłą. No to żeśmy rzeczywiście brutalną siłą, tutaj pomógł nam, pomógł mi wujek plus jeszcze jeden z pracowników mojego ojca, bo sam bym tego w życiu nie otworzył, bo to po prostu, co się okazuje, to było zakopane prawdopodobnie około dwudziestu lat. Na luzie. dwudziestu, dwudziestu pięciu. Więc e, tam żeliwne e, te pokrywy, one sobie lekko tam przyrdzewiały i to po prostu jak zaspawane. No ale udało się to wspólnym wysiłkiem całego kolektywu, akurat ja się najmniej do tego przyczyniłem, bo y, ja mam, y, nie mam zdolności ani manualnych, ani ciosu w łapie, ani nic takiego. W każdym razie udało się to otworzyć. No i przyjeżdża ten facet z tego, z tego od, od tych wywozu tych nieczystości. No i otwieramy to. I teraz uwaga. Takie szambo wygląda tak, że są dwa, jak, dwie komory są. I do tych komór wchodzi taki kielich z jednej i z drugiej strony. I to jest tak, że wchodzi rura z, z domu do jednej komory. Tam sobie wpływa ten cały ściek. To, co ciężkie, opada na dno. To, co lekkie, sobie pływa na wierzchu. I to lekkie przepływa do drugiej komory, w której są już same płynne rzeczy. I to dopiero jest podłączone do, e, do kanalizacji, do kanału. E, no i ja pytam tego, e, znaczy on zaczął tam wybierać, no ale generalnie się okazuje, że w ogóle otwieramy te komory. Muszę powiedzieć, że bałem się, że będzie jakiś smród, czy nie wiadomo co. Nie. No wyglądało mniej więcej tak, jak czasem e, na stawie spuszcza się wodę i zostaje taki, taki muł, nie? To, to, to wyglądało tak jakby taki wielki muł, tylko uwaga.
Jest komora, tam powinny być dwie rury. Tych rur nie było widać, bo one były pod tym mułem. Eee, więc e, on tam troszkę wybrał e, z tej pierwszej komory, potem tam z tej drugiej, ale z tej drugiej nie wybrał wszystkiego. On mówi, musi pan sobie kupić bakterie. <laughs> Jakie bakterie? Są takie bakterie do szamba, do um, oczyszczalni przydomowych. Wrzucasz pan te bakterie. Ja mówię, co, mam to wszystko trzymać otwarte, przychodzić? Wrzucać? Nie, nie, nie. Wrzuca pan do kibla, do sedesu, spuszcza pan i tu te bakterie będą to panu zjadały i przerabiały na dwutlenek węgla i, i wodę czystą, nie? No i chcąc nie chcąc zacząłem zgłębiać temat szamb, kanalizacji, bakterii. E, dotarłem też e, na przykład do takiego tematu jak mm, e, toalety samokompostujące, czy jakoś tak e, się to nazywa. A, a mianowicie e, idea jest taka, że to szambo mogłoby spokojnie sobie działać i nie trzeba by go było odkopywać, gdyby tam była odpowiednia mm, mikroflora, tak to chyba możemy powiedzieć. E, tam musi być odpowiedni skład bakterii, które będą przerabiały te nieczystości na e, inne produkty, które spokojnie sobie popłyną do kanalizacji. Sekundo, e, tam nie można wrzucać niczego, co, z czym te bakterie sobie nie poradzą. E, no i e, zacząłem temat zgłębiać, e, znaczy nie już ten, tylko czytając. No i co się okazuje? Okazuje się, że w tych naszych nieczystościach stałych, czyli w, w tym, o czym był odcinek e, poprzedni, czyli e, o shit, mat- shit matters, e, siedemdziesiąt pięć procent stanowi woda. I teraz uwaga, słuchajcie, no i w ogóle naj, najbardziej mnie zaskoczył ko- koncept e, tej e, toalety samokompostującej, gdzie e, dodaje się z kolei bakterie e, tlenowe, które przerabiają to w taki sposób, że po trzech latach objętość tego yy, odchodów jest zredukowana do dwóch procent ich pierwotnej e, objętości. Dlatego, że e, i w ten sposób też e, po części działają e, mini oczyszczalnie domowe czy przydomowe oczyszczalnie. One działają w ten sposób, że bakterie, które są, musi być tam odpowiedni skład tych bakterii, one przerabiają to, co tam trafia, na wodę, dwutlenek węgla i coś tam jeszcze, ale generalnie na rzeczy nieszkodliwe zupełnie. I zostaje tylko minimalna ilość rzeczy, które są nieprzerabialne, jakichś, nie wiem, piasków, jakichś takich historii. I ten system, który był yy, pomyślany tutaj, gdyby tam była odpowiednia mikroflora, gdyby tam było odpowiednio dużo płynu, bo ja sobie tak pomyślałem, kurde, no tak, wszystkie urządzenia są wodo yy, oszczędne, pralka zużywa mało wody, suszarka, ta yy, zmywarka zużywa mało wody, pod yy, zlewem się praktycznie nie myje yy, naczyń, e, prysznice bierzemy, a nie, prawda, wanien nie wiadomo ile. E, no i efekt tego jest taki, że te y, nieczystości są za mało, y, za mało rzadkie, tak? Za, za mało rozrzedzone. Chociaż tam po, po, prawdopodobnie problem był taki, że po prostu e, tam one, ta, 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 te płynne sobie wyżłobiły po prostu e, e, przepływ i w ogóle się nie mieszało to, co jest w tej pierwszej komorze. E, My żeśmy w końcu, koniec końców, on nie był w stanie rozbić tego osadu, taki był on e, zbity. E, no i e, ja też go zapytałem, panie, ale to, to jest jakiś wymóg, że musi być to szambo, żeby się wpiąć do tej kanalizacji, czy można się bezpośrednio wpiąć? On mówi, nie. I właśnie nie wiem, nie wiem jak jest, bo on tak to powiedział takim głosem, że wie pan, no zasadniczo, on mówi, można, można. Można, no bezpośrednio, lepiej bezpośrednio. Ale ja się potem tak zacząłem zastanawiać, mówię, no nie lepiej. No lepiej jest, jeżeli to właśnie jest ten system takiego wstępnego oczyszczania i ty zrzucasz do tej oczyszczalni już wstępnie oczyszczone ścieki. Tak właśnie powinniśmy wszyscy robić. Eee... No i co? Ponieważ on nie był w stanie tego wybrać wszystkiego, bo to było już tak zbite, tak, tak twarde, tak, taki, taki, taki yy, może nie beton, ale, ale taka no, gleba w zasadzie tam się zrobiła się w tej, w tej komorze. No to on mówi, niech pan kupi te bakterie. No i rzeczywiście wygooglałem sobie na Allegro bakterie do yy, oczyszczalni, yy, przydomowych oczyszczalni, biooczyszczalni, do szamb i tak dalej. Są takie bakterie. Wrzuca się tam jedną tabletkę raz na tydzień, no ja wrzucam więcej, to znaczy za pierwszym razem wrzuciłem trzy takie tabletki, no i zwykle wrzucam dwa razy w tygodniu. Generalnie koncepcja jest taka, że chcę dać popracować tym bakteriom i na wiosnę Odkopiemy to znowu, za, za, zadzwonię znowu po tego, e, prawda, e, wywoziciela szamp, e, żeby mi to opróżnił. No i potem to już założymy tą kostkę porządnie, bo na razie jest tak byle jak założona. E, no i powiem wam szczerze, że po pierwsze mój błąd jako właściciela, że w ogóle mi do głowy nie przyszło, że mam szambo. Błąd pierwszego właściciela, że wziął to i zabetonował, zabetonował może nie, no, założył kostką, nie dbając prawdopodobnie o to, żeby tam utrzymywać tą odpowiednią mikroflorę, a na pewno nie, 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 przekaz- nie przekazał tej informacji następnemu właścicielowi, a ten nie przekazał mnie, e, mi. E, no i cóż, e, no nauczka. I z tą nauczką do was przychodzę. To znaczy, jeżeli macie dom jednorodzinny i macie szambo, naprawdę kupcie te cholerne bakterie, które kosztują tam sto złotych za taki, taki, takie pudełko, którym jest tam kilkadziesiąt tych tap, tapsów takich, ta, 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 e, takich pastylek. E, bo dodatkowo jeszcze co pomyślałem, mało wody, a dodatkowo jeszcze chemia. Chemia, bo tak naprawdę to by się wszystko rozłożyło z tych bakterii, które my mamy w przewodzie pokarmowym, jak sądzę, i w tym, w tych odchodach, w tym, w tym stolcu. Natomiast, yy, natomiast yy, ta chemia, to ten lany domestos, to pewnie nie pomaga tym bakteriom. Ale słuchajcie, co jeszcze zaobserwowałem u siebie, nie? Że w momencie, kiedy ja sobie to uświadomiłem, że ja mam tam szambo, że ja mam tam mieć bakterie, że ja kupuję bakterie tam za kilkadziesiąt złotych, tam nie wiem, blisko stówę chyba, i ja je tam hoduję, to ja, od razu mi się zmienił mój mindset, jeżeli chodzi o to, co można wyrzucać do tego kibla, a co nie. Ja mówię, no nie, przecież tego bakterie, bakterie tego nie pokochają. Nawet rodzaj papieru ma znaczenie. I właśnie taki papier, jak wam pokazywałem, czyli ten z makulatury, szary, jest lepszy, dlatego że on się właśnie lepiej rozpada w tej, w tej, w tym całej, w tych ściekach. A te podobno takie super białe i takie grube, to one się właśnie tak nie, roz, nie rozpadają. I od razu Od razu mi się przypominają te wszystkie historie o tym, że nie wolno wyrzucać do toalet tych wszystkich rzeczy typu, co wyrzucają te szczególnie niestety e, kobiety w tych damskich toaletach, tych wszystkich podpasek, pampersów, nie wiadomo czego jeszcze. Ale nawet, nawet nie wyrzucę już teraz, a kiedyś wyrzucałem, na przykład ręczników papierowych po myciu okna. No bo tak, po pierwsze jest to ten gruby papier który moje bakterie mogą nie lubić. A po drugie, on jest nasączony tym płynem do mycia okien. I to im może zaszkodzić. I ja tego już więcej nie zrobię. Nie wyrzucę fusów po kawie, bo one tego nie lubią. Fusy to co prawda już od dawna wyrzucam na kompost, ale wiecie, o co chodzi, nie? Jeżeli mam, e, kiedyś na przykład, ja miałem e, taki standard, że jakieś tam, nie wiem, jedzenie nie, nie, niezjedzone, tak, jakieś, mówi się o tym, nie wyrzucać, bo to jest dokarmianie szczurów, nie powinno się. No ale jakąś tam sałatkę, coś, no do kibla, nie? I spuścić. Nie, kibel ten to nie jest śmietnik. Takie rzeczy należy wyrzucić do śmietnika. A już najgorzej jest, jak masz te, znaczy ja nie mam, ale wiem, że ludzie mają te takie Amery- w amerykańskich filmach te młynki, które tam wszystko mielą, nie? I te kości drrrt, i do i kanału, nie? To jest bezmyślność. Być może z kośćmi sobie jakoś tam poradzą te bakterie, ale powiem wam szczerze, że zmienia się w ogóle nastawienie. Zmienia się nastawienie i, i cieszę się, że taka, prawda, yy, i dlatego tak myślę, że ten film może być taki ważny. Yy, Jeżeli macie dom jednorodzinny i macie szambo, które jest podpięte do kanalizacji, a nawet jeśli nie jest podpięte, słuchajcie, ja wyczytałem, znaczy jak nie jest podpięte, to generalnie tak czy owak musicie zamówić tego gościa, co wybiera to szambo, no bo płyn wam coś trzeba zrobić, nie? Jak to działa w przypadku przydomowych oczyszczalni? Przydomowych oczyszczalni jest tak, że macie zbiornik, w którym te bakterie sobie pracują i resztę się rozsącza drenami w ziemię. I to teoretycznie ma być yy, czyste i ekologiczne, yy, aczkolwiek trzeba tam zbadać, czy rzeczywiście nie, nie pojawiają się jakieś bakterie, których, które się nie powinny pojawić w tych wodach, które są tam rozprowadzone w te dreny, nie? Yy, natomiast yy, jak macie szambo podpięte pod kanalizację, to musicie wrzucać tam bakterie. Bo jak nie będziecie wrzucać, to w końcu się zapcha. Eee, I to jest moim zdaniem, ee, znaczy uważam, że muszę się z tym z wami podzielić, bo być może ktoś będzie miał ten sam problem. Bo co jeszcze robią te bakterie? Oprócz tego, że rozkładają te części stałe, to w naszych ściekach, zarówno z kuchennych, jak i tych, prawda, toaletowych, jak i prawdopodobnie tych z mycia, jest sporo tłuszczy. I tłuszcze mają to do siebie, że tłuszcz się unosi na powierzchni. I to też może powodować, że będzie się tworzył na powierzchni naszego, prawda, e, e, naszych ścieków w szambie będzie się tworzył kożuch z tłuszczy i te bakterie też go rozkładają. Także Po raz kolejny poczułem wkurwienie na e, edukację e, na poziomie szkoły podstawowej i średniej, gdzie uczymy się o tych pantofelkach, o tych, prawda, rzęskach, o tych, kurwa, yy, parkach narodowych, a nie uczymy się o tym, jak działa oczyszczalnia ścieków, jak działa yy, kanalizacja, jak działa szambo, jak działa kurka yy, syfon w, w toalecie, tak? Yy, to jest, to jest takie przykre, że no ja rozumiem z jednej strony temat tabu, o czym już było w tym odcinku Shit Matters, ale z drugiej strony jest to kolejny dowód na to, że ta cała edukacja to, że tak powiem, a propos o kant dupy potłuc. Bo uczymy się rzeczy, które teoretycznie są potrzebne, no bo jak chcemy dojść do człowieka, to trzeba zacząć od komórki, od, od bakterii. A ja tak wcale nie uważam. My powinniśmy zacząć od tego, co nas wszystkich dotyczy. Między innymi od odchodów, kanalizacji i tym podobne. Eee, mam nadzieję, że będzie chociaż kilka osób, y, którym otworzę oczy. Na serio, jest taki produkt jak bakterie kupowane do szamb, do kanalizacji, do, do przydomowych oczyszczalni i nie musicie mieć przydomowej oczyszczalni, żeby był sens to kupować i wrzucać. E, wszystkim innym e, apeluję, jak mawiał e, Władysław Kosiniak-Kamysz, apeluję o to, żeby nie wyrzucać rzeczy, z którymi bakterie sobie nie poradzą. Bo generalnie rzecz biorąc, tematu oczyszczalni aż tak bardzo nie zgłębiłem, ale tam też to w ten sposób działa. Powinno przynajmniej. E, więc e, naprawdę nie należy tam wrzucać rzeczy, a jak widzę, jak ci kurwa fachowcy robią te remonty gdzieś tutaj u sąsiadów i widzę kurwa jak wychodzą i wylewają w kanał farbę, to mnie coś tutaj... No. Także yy, obok pieców, yy, kotłów, przepraszam, obok kotłów węglowych, które trzeba zmienić na kotły gazowe lub na pompy ciepła, warto też się zainteresować swoimi szambami, bo najdalej po dwudziestu latach szambo wybije. I to nie jest miłe. <laughs> e, znaczy nie, generalnie e, nie jest to aż tak straszne, jakby się wydawało, nie? Że tam gówno pływa i tak dalej. No nie, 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 aż tak to, aż tak to, aż tak to, to nie wygląda, nie?
Natomiast była to dla mnie cenna lekcja i tę lekcję e, chciałbym przekazać dalej. E, Także pamiętajcie o bakteriach w swoim szambie. E, Bakterie twoim, twoimi przyjaciółmi. To by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ciekawym, mam nadzieję, że może śmiesznym dla tych, którzy szamba nie mają i nie muszą się z tym e, babrać. E, natomiast... E, aha, co jeszcze się ciekawego dowiedziałem, że są właśnie te bio, biokompostowalne czy, czy biodegradowalne toalety, że macie po prostu toaletę, macie tam szufladę, macie tam bakterie, robicie tam, jak rozumiem, nie spuszczacie wody, bo nie macie tej wody, bo to jest podobno do terenów, gdzie brakuje wody, Australia, podobno Hiszpania, i system jest w stanie w ten sposób działać, że przez ileś lat robicie do tej yy, skrzynki i kurka, nie musicie tego opróżniać. Znaczy, musicie opróżniać, ale raz na ileś lat. To jest niesamowite. Wydawałoby się, że jak to tyle tego. E, natomiast e, podstawowa sprawa jest taka, że siedemdziesiąt pięć procent z naszych odchodów to jest woda. Więc już mamy tylko dwadzieścia pięć procent, a następnie po trzech latach chyba bakterie są w stanie zredukować to, co tam do nich trafiło, te dwadzieścia pięć procent do dwóch procent. Więc to jest niesamowite i, i z drugiej strony to pokazuje, jak bardzo mm, e, rozrzutny jest ten nasz system e, spłukiwania wodą pitną toalety. Z drugiej strony tak sobie pomyślałem, no tak, ale jakbyśmy lali więcej tej wody, to może by mi się nie zatkało, nie? Ale z drugiej, z trzeciej strony, jakbym miał tam te bakterie, to by mi się nie zatkało. Więc myślę, że w ogóle słusznie by było, żeby wszyscy mieli te szamba podłączone do kanalizacji i wszyscy mieli bakterie i o nie dbali. Nie wrzucali im tematów, w których one sobie nie poradzą. <clears throat> To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.